Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Aleksander Football. Dzisiaj przedstawię Wam newsy z ostatniego tygodnia. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam do oglądania! No i, zaczyn- i eliminacje do Mistrzostw Świata w Katarze. Strefa UEFA. Rozpoczęła się w tym tygodniu pierwsza kolejka w środę. Turcja wygrała cztery do dwóch z Holandią. Finlandia zremisowała z Bośnią i Hercegowiną dwa do dwóch. Łotwa przegrała z Czarnogórą jeden dwa. Słowenia wygrała z Chorwacją jeden zero. Belgia trzy do jednego z Walią. Serbia wygrała z Irlandią trzy do dwóch. Portugalia z Azerbejdżanem wygrała jeden zero. Malta przegrała z Rosją trzy do jednego. Estonia przegrała z Czechami sześć do dwóch. Cypr zremisował ze Słowacją zero zero. Francja z Ukrainą jeden jeden. Gibraltar przegrał z Norwegią trzy zero. Izrael przegrał z Danią dwa zero. Bułgaria przegrała z Szwajcarią trzy do jednego. Szwecja wygrała z Gruzją jeden zero. Szkocja zremisowała z Austrią dwa dwa. Armenia wygrała z Liechtensteinem jeden zero. Polska zremisowała z Węgrami trzy trzy. Węgry pod koniec grały w dziesiątkę, jedną bramkę zdobył Robert Lewandowski. Albania wygrała z Andorą jeden zero. Niemcy wygrały trzy zero z Islandią. Rumunia wygrała z Macedonią Północną trzy do dwóch. Mołdawia zremisowała z Wyspami Owczymi jeden jeden. Włochy wygrały z Irlandią Północną dwa zero. Hiszpania zremisowała z Grecją jeden jeden. Anglia wygrała z San Marino pięć do zera. I dzisiaj rozpoczęła się druga kolejka eliminacji. O piętnastej trzydzieści. O piętnastej, przepraszam, dwa pierwsze mecze się rozpoczęły dzisiaj. Rosja wygrała ze Słowenią dwa do jednego. Czarna Góra wygrała z Gibraltarem cztery do jednego. Dzisiaj o osiemnastej Chorwacja, Cypr, Norwegia, Turcja, Holandia, Łotwa, Białoruś, Estonia. O dwudziestej czterdzieści pięć Czechy, Belgia, Irlandia, Luksemburg, Słowacja, Malta, Serbia, Portugalia. I jutro zakończenie drugiej kolejki. Teraz tabela. Grupa A. Pierwsza Serbia, trzy punkty. Druga Portugalia, trzy punkty. Trzeci Luksemburg, zero punktów. Czwarta Irlandia, zero punktów. I piąty Azerbejdżan, zero punktów. Grupa B. Pierwsza Szwecja, trzy, trzy punkty. Grecja druga, jeden punkt. Trzecia Hiszpania, jeden punkt. Czwarte Kosowo, zero punktów. I piąta Gruzja, zero punktów.
Grupa C. Pierwsza Szwajcaria trzy punkty. Drugie Włochy trzy punkty. Trzecia Litwa zero punktów. Czwarta Bułgaria zero punktów. I piąta Irlandia Północna zero punktów. Grupa D. Pierwsza Bośnia i Hercegowina jeden punkt. Druga Finlandia jeden punkt. Trzecia Ukraina jeden punkt. Czwarta Francja jeden punkt. I piąty Kazachstan zero punktów. Grupa E. Pierwsze Czechy trzy punkty. Druga Belgia trzy punkty. Czwa- trzecie Białoruś. Czwarta Walia zero punktów, tak samo jak Białoruś. Piąta Estonia zero punktów. Grupa F. Pierwsza Dania trzy punkty. Druga Austria jeden punkt. Szkocja trzecia jeden punkt. Wyspy Owcze jeden punkt. Czwarte. Piąta Mołdawia jeden punkt. Izrael szósty zero punktów. Grupa G. Pierwsza Czarna Góra sześć punktów. Druga Norwegia trzy punkty. Trzecia Turcja trzy punkty. Czwarta Łotwa zero punktów. Piąta Holandia zero punktów. I szósty Gibraltar zero punktów. Grupa H. Pierwsza Rosja sześć punktów. Druga Słowenia trzy punkty. Trzeci Cypr jeden punkt. Czwarta Słowacja jeden punkt. Piąta Chorwacja zero punktów. Szósta Malta zero punktów. Grupa I. Grupa I teraz. Pierwsza Anglia. Z Polską grupa I. Pierwsza Anglia trzy punkty. Druga Albania trzy punkty. Trzecia Polska jeden punkt. Czwar- czwarte Węgry jeden punkt. Piąta Andora zero punktów. Szóste San Marino zero punktów. I grupa J. Pierwsze Niemcy trzy punkty. Drugie, druga Rumunia trzy punkty. Trzecia Armenia trzy punkty. Czwarta Macedonia zero punktów. Piąty Liechtenstein zero punktów. I szósta Islandia zero punktów. No i teraz klasyfikacja strzelców. Pierwsza piątka. Pierwszy Artonim Dziuba trzy punkt, trzy gole. Drugi Burak Yilmaz trzy gole. Trzeci Stefan Jovetic trzy gole. Czwarty Tomasz Souček trzy gole i piąty Aleksander Mitrowicz dwa gole.
Teraz newsy z ostatniego tygodnia. Agent Roberta Lewandowskiego Pini Zahavi chce przedłużyć kontrakt z Bayernem Monachium. Jeszcze z Bayernem Monachium. Bayern Monachium chce pozyskać z Real Madryt Lucasa Vazqueza. Lucasa Vazqueza z, z Realu Madryt. Real Madryt chce pożądać dwóch naj... Real Madryt chce zdobyć dwóch pożądanych, najbardziej pożądanych piłkarzy na świecie, jak donosi Marca. I kolejny news. Przed meczu z Węgrami pozytywny test otrzymał Mateusz Klich. I w sobotę rano Łukasz Skorupski też dostał pozytywny test. I przez to Paulo Sousa jeszcze trzech piłkarzy położył dodatkowo. Na pewno bramkarza Cracovii. To już był ostatni news w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!